Myślę, żebyś musiał dłużej ze mną posiedzieć, żeby to stwierdzić, bo
Nie ma Rapha.
My robimy na live'ie Skybase, bo nie ma co robić na tej arenie.
raczej nie.
O, mam live'a. Chyba. Halo? Dobra. Trzeba zrobić testową a- Trzeba...
Halo, halo, Benku, halo, halo, Mark, masz live'a, no.
Trzeba zrobić testową arenę, czy są lagi, czy nie. Iguana gotowość. Albo nie, zrobimy to po prostu na duo. I robimy Skybase. Iguana ready. Iguana ready.
Aha, bo ty Rapha... Czekaj.
Marek,
Czekaj. Jakie składy?
ja nie mogę live oglądać, bo ja mam przegłos, ja mam ciebie w teraźniejszości i w czasie przeszłym.
No i pokchamp. Oglądasz mnie razy dwa. <laughs>
Poczekaj, ja idę umyć ręce, zaraz przyjdę.
Daj ready, Iguana. Iguana.
Że... Czekaj no.
No daj choć tylko ready, bo robię Skybase.
Jaki Skybase, no skręć mnie. Dobrze, Rapha.
Dawaj ready. Dawaj ready.
Dobra. Wróciłem. Co, Marek, porobiłeś ciekawego przez wakacje?
Nie wiem.
Daj moda, a nie Rapha.
Byłem w górach głównie. Dobra, trzeba robić teraz test.
Moda, jak będziesz, nie wiem. No.
Czy mam lagi, czy nie mam. To jest najważniejsze.
Ty! Coś się dziwnego stało, bo pa.
O!
Było coś takiego na Facebooku, że
Dobra, mam lagi, czy nie mam? Halo, halo, mam lagi?
Wiem, że dodawałeś. Po prostu.
nie wiem, ale pa, było, że te duety są mądre i porządne, nie?
To sprawdź. No.
Jest czerwiec, grudzień i to jest, ja mam kolegę tego Mateusza Kwarciaka, nie?
No. Nie pasuje do siebie.
I on jest ode mnie równo pół roku młodszy, jest dwa tysiące dwunastego czerwca.
Czemu mam jeden procent pakiet lostów?
I Łukasz Gocuł napisał w komentarzu X D.
Pakiet losty.
Nie rozumiem tego.
No pakiet losty mam.
Nie wiem. Mam lagi, czy nie?
Ja mam dwadzieścia dziewięć pakiet lostów, no nie mogę.
Nie mam! Nie mam lagów!
czterdzieści pakiet lostów, no skręć mnie.
Dobra, nie marudź, robimy Skybase. Czekaj, point tamtych ziutków. Marco Corolla! Go Skybase, ok?
Ej, Marek, wejdź teraz na przeglądarkę.
Go Skybase.
Powiedz, czy ci się podoba. Marek,
Co?
Marek, podobają ci się Nike Air Max Vapor Max dwa tysiące dwadzieścia?
Nie wiem, w sensie teraz gram.
Czemu mam pakiet losty, no skręć mnie.
No weź leci. Nike Air Vapor Max.
Nie mogę, zaraz zobaczę.
Dobra, chodź na P W, bo ten chłop coś tam drze mordę i
Nie no, ja z nim gram. On tu ma gadać.
to nie drzyj się.
No skręć mnie, bo mam pakiet lostów.
Dobra?
Co?
Iguana, my skybase robimy.
Jak?
No, mówiłem!
Ja za typami leciałem, bo myślałem, że to ty, no.
Dobra, ja wam nie będę przeszkadzał.
Dobrze.
No, cześć Marek.
Ja robię skybase.
Dobra, cześć, ja zaraz.
Albo będę latał U F O ciągle po mapie, ale jestem dobry.
Nie wiem, mam bucket losty. G. Dobra, dawaj Kowal, zagramy arenę na Oceanii. Kowal.
Dobra.
Zagramy sobie zaraz arenę na Oceanii? Dobra, chodź do lobby.
Po co?
Jestem w lobby. Wykrzyknik trio Rabka. Nie wiem, komendy mi nie działają, Stream Elements mi nie działa, w sensie po zmianie... A? Okej. Nie działają mi komendy na Stream Elementsie. Nie wiem, Kowal. Nie wiem, Rabka za moda mi daje gifta. To słabszy P W. Odbierz. Odbierz grupę.
Daj live'a szybko.
Po co?
No, chcę ci to zrobić.
No to i tak się nie zadziała, patrz.
O.
Ale chcę ci stream Elementsa.
Ej, Rapha, zrobisz mi baner?
Ale ja już tak robiłem, Rabka, patrz.
Dzięki. Rapha, masz mi zrobić baner, bo ja też jestem w teamie ProStage.
Patrz, wchodzę tu. Daję wyloguj.
Ty myślisz, że ja robię dla teamu?
No, no masz tak, masz tak.
No to nie za darmo.
Masz tak na Twitterze.
Dobra, tego streama!
No Twitch, dajesz Twitch.
Masz tak na...
No i patrz, i to i tak nie działało. Bo Stream Elements nie będzie na, na tym.
Masz tak na Twitterze, kłamczuchu, więc musisz mi zrobić.
No dajesz Stream Element, wejdź Stream Elements.
Musisz mi to, musisz mi zrobić baner.
Ale no ty.
Halo? Musisz mi zrobić baner, halo?
Nie zrobię ci baneru.
Halo, słychać mnie? Halo?
Nie zrobię ci baneru, nie zrobię ci baneru.
Musisz. Musisz.
Nie wiem.
Nie muszę, czemu mam musieć?
Bo musić. A zresztą co za problem?
No to nie zrobię.
Musić.
O, wreszcie.
O, ja
No, patrz, jest zalogowany.
y, dajesz tak. Ym, dajesz y, polecenia czatu.
To wiem. Wiem, to wiem.